Siema, siema, witajcie, z tej strony Burbonik. Ciśniemy sobie jeszcze z rana w BF-a. Zagramy sobie w dwie, trzy gierki. Duety. Rozpocznij, dobra, zagramy z jakimś randomem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cykniemy. Siemanko, Robert. Zobaczymy, kurczę, późno wstałem, wczoraj grałem do... Graliśmy do chyba w pół do pierwszej. Nie do wpół do pierwszej, nie do 23:30 jakoś chyba tak. No, chyba tak. I jeszcze siedziałem do wpół do pierwszej, o, to właśnie, tak, takie było. Hej Katarzynka, witam cię. Jak żyjesz? PDK na 15 minut sobie odpalimy. A co? Niech będzie. Wybrało nam. No dobrze, kiedy wstałaś? Bo ja powiem szczerze, kurczę, z 40 minut temu i ledwo patrzę na oczy. Jakbyśmy snajperem zagrali? Nie, snajperem to musimy się wkręcić dobrze, żeby pykać. No, tam ci jednak lepiej, okej. No i co? Kładziesz się normalnie? Czajcie, że mam te pianki wygłuszające za komputerem i on mi kurde zaczął je gryźć. Teraz. Wcześniej ich nie gryzł, bo gryzł tylko te z tyłu, co tam widzicie, te czarne takie, to czarne tło. To tam, tylko tamto mi gryzł i drapał, co nie, to tamto mi nie przeszkadzało, jeszcze przyzwyczajenie, że jest podrapane. No ale to, no się tak zdenerwowałem teraz. A już mu przeszło, widzę i się położył tutaj u mnie. Nie wiem, czy mu się nudzi, czy co? Czy go coś boli? No co leży normalnie teraz, więc nie wiem. Że popołudniowo jak nie możesz codziennie robić. No też bym szczerze, też bym wolał iść po prostu rano i wrócić sobie po południu. I wolałbym zarobiście szybko wychodzić i w miarę wcześnie wracać, niż kurde wychodzić na przykład o, nie wiem, 15 i wracać 21, czy na przykład wychodzić o 13 i wracać 21, co nie? Bo to lipa. No tak to niestety lipa jest.
Zmienić pozycję, ruchy, już!
Dowodzić skokiem.
Możecie ruszać. Startujcie, kiedy będziecie gotowi.
Rozmieścimy drużynę i będzie okej.
Zbiórka na tamtej pozycji!
Wróg ląduje blisko twojej pozycji.
Dobra, pięknie.
Ruszać do tamtego miejsca.
Czy on go zabił?
Misja powinna być już dostępna, więc ruszaj się. Liczę na was.
Potrzebny medyk!
Kurde, się nie udało. Burbonik, jak tam dziś na siłkę trening zrobić potem?
Garnij się, drużyna ma pełne ręce roboty w terenie.
Kurczę, Michał, w planie mam, ale czy pójdę? Kobieta się...
Sojusznik powraca do akcji.
Taki kurczę. Można się uśmiechnąć żart.
Nowy punkt nawigacyjny, ruchy! Potrzebny zwiat na mojej pozycji, natychmiast!
Tak jest, zaraz będzie.
Jurać, rozumiesz?
Dobra. Ej, kurde, ja zapomniałem, słuchajcie, o jednej rzeczy, co ja miałem rano zrobić. Ej, akcję mam. Trzeba live'a przerwać, wybaczcie mi. O jednej rzeczy zapomniałem, co ja dzisiaj mam zrobić. Widzimy się po południu dzisiaj na pewno, gramy w Battlefielda, trzymajcie się, hej. Ja zapomniałem, kurde, o ważnej rzeczy, co musiałem dzisiaj zrobić. Hej, hej, hej.